Cześć, cześć, witam was w kolejnym odcinku z mojej serii, serii Zagrajmy w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, a dziś przejdziemy sobie misję Skok na głęboką wodę, w której udamy się do Konpeki Plaza, żeby okraść Arasakę z jakiegoś chipu.
Hej, co słychać? Witajcie z powrotem. Ej, słyszeliście już pewnie, że do Night City zawinął lotniskowiec Arasaki. Nazywa się Kujira, czyli wieloryb. Podobno korporacja zdecydowała się wywieźć go z Japonii, bo obawiała się, że ktoś może zechcieć go zatopić w celach naukowych.
No i załaduje się nam i będziemy zaczynali misję powoli.
A tak szczerze, to niezły power move. Ciekawe, jaka będzie odpowiedź Militechu.
Aby napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba ta seria.
Myślicie, że Myers przewedzi się bombowcem B pięćdziesiąt dwa nad siedzibą główną Arasaki? O, kurczę, nie no, przepraszam, teraz już przegięłam. Chciałam oczywiście powiedzieć pani prezydent Myers. Tak, pani prezydent, ma się przecież ten szacunek dla urzędu. A z innej beczki.
No dobra, lecimy. Okej, czy jesteśmy tutaj? No dobra, musimy trochę podjechać.
Wchodzisz, nie wchodzisz?
Nie wchodzę. Musimy sobie trochę podjechać. Coś tutaj za każdym razem, gdy pieniądz zmienia ręce, twoja prawdziwe ja ginie pod kołami Lewiatana kapitalizmu. Od jakiego mam wiadomość? Halo, wino, jak tam wszystko gra? Wszystko gra. Dobra. Nie ma co przedłużać, jedziemy. Dlatego, że nagrywam tą misję drugi raz, bo coś, mieliśmy lekkie problemy techniczne i musiałem zacząć od nowa. Także no, nieprzyjemna sytuacja. Także sobie troszkę szybciej pojedziemy. Okej, jesteśmy na miejscu. Porozmawiaj z Jackiem, okej, stoi tutaj. Tutaj z kimś rozmawia, czyli...
Nie. Porque tengo planes para esta noche. Virgen Santísima, ma. Te vas a enterar mañana. Yo también te quiero, ma. Czekałem na ciebie.
Wyglądasz na spiętego. Coś się stało?
Tylko moja matka potrafi sprawić, że pocę się gadając przez telefon. Wiesz, większość Wellsów skończyła na śmietniku. Mama upewnia się, że mnie tam nie ma. A mnie już to męczy. Im dłużej zapewniam, że wszystko gra, tym bardziej czuję, jakbym kłamał.
Podleczymy się tylko.
Ale opłacało się. Od jutra z tym koniec. Wchodzimy do Afterlife. <laughs>
Jesteśmy tu tylko dzięki Dexowi. Jeszcze nie gramy w tej samej lidze, co oni.
Gramy, tylko oni jeszcze o tym nie wiedzą.
No to ruszamy.
To co, jedziemy? Chodźmy.
No to idziemy. Ruszamy na głęboką wodę. No.
Wierzysz, że tu była kiedyś kostnica?
Tak? Nie wiedziałam.
Serio? Ale to było dawno temu, jak jeszcze porządny pochówek coś znaczył.
A wy to niby kto?
Znajomi Dextera DeShawn czeka na nas.
Yo, Dex. Jest tu jakaś dwójka, mówią, że do ciebie. A? No dobra. Mówi, że potrzebuje jeszcze chwili. Strzelcie sobie po drodze.
Tak zrobimy, amigo. O tak. Serce Night City. Słyszysz? Jak tętno. Wyobrażasz sobie? Susan Forrest, Boa Boa, może nawet Morgan Black.
No, teraz nasza kolej.
A widzisz tamtą babkę? To Rogue. Najlepsza fikserka w mieście.
A to nie Dex jest najlepszy?
Pff, Rogue ustawiała akcję, kiedy Dex był jeszcze mały i chudy. Afterlife należy do niej.
Co będzie dla was?
Ty wybieraj.
Tequila Old Fashioned z kropelką piwka i chili.
Czyli Johnny Silverhand dwa razy.
Właśnie tak.
Ktoś tu odrobił lekcję.
Ja nie odrobiłam.
To taka tradycja. Nazywamy drinki po naszych stałych klientach.
Załóżmy, że chciałabym mieć własnego drinka. Co trzeba zrobić?
Umrzeć. Najlepiej na akcji. W spektakularny sposób.
Ach, piękna tradycja.
Za skok życia!
Zaskok życia.
Kto jeszcze dostąpił tego zaszczytu?
Sprawdź sobie w karcie.
Jedna z pozycji jest pusta. Trzymacie ją dla Morgana, prawda?
<laughs> To fakt. Morgan wciąż nie może się zdecydować, czy umarł, czy nie.
Nikt nie wie, co się z nim stało. Myślisz, że żyje po tylu latach?
Czemu nie? Spójrz na Rogue. Ludzie z tamtej epoki są ulepieni z innej gliny.
Warto umrzeć, żeby przejść do legendy.
Warto żyć, żeby przejść do legendy. A śmierć to dopiero w ostateczności. W każdym razie ja jestem Jackie Wells. I przepis też mogę podać na wszelki wypadek.
Jasne.
Setka wódki na lodzie, sok z limonki, piwo imbirowe i najważniejsze – miłość.
Zapamiętam. Słyszałam, że jesteście nowym nabytkiem Dexa.
Po prostu robimy interesy.
Dexter czeka.
Skąd o tym wiesz?
To część mojej pracy. Zresztą, jak myślisz, skąd bierze się reputacja w świecie najemników? Z plotek na twój temat.
Dexter często tu bywa?
Właściwie to wrócił po długiej nieobecności. Prawie dwa lata go nie widzieliśmy.
Stare kocury chodzą swoimi ścieżkami.
Gdziekolwiek był, troszkę stracił na wadze.
Może nie dowozili tam pizzy.
Skąd o tym wiesz?
Zresztą... Powodzenia.
Dzięki.
Tędy.
Duży jesteś. Trenujesz?
Te.
Ja też. Boks. A ty co, jakaś egzotyka? Kempo? Ninjitsu?
Te.
Myślisz, że dałbyś mi radę?
Tutaj.
Co za gość.
Tak, Excelsior. Gotówką, jak zwykle. Muszę kończyć. Jest i panna V.
No, to rodzinka w komplecie.
Pierwszy raz na żywo.
A co z Flatheadem?
Obejrzyjmy go sobie.
No dobrze. Zapraszam.
Dzięki za pomoc u kosiarzy.
Parę szumowin w mieście mniej.
Ta, nabiliśmy punkty u tego u góry. Eee, fajna loża. Dźwiękoszczelna?
Jackie.
Pan Wells ma rację. Będziemy omawiać delikatne tematy. Ale najpierw mam jedno pytanie do panny V. Jak poszło spotkanie z Evelyn Parker?
No, trochę go okłamiemy.
E, bardzo dobrze. Pokazała mi wnętrza Konpeki Plaza na nieobrobionym braindance'ie.
T-Bag już mnie wprowadziła.
Czyli wiesz, kto jest celem? Syn cesarza. Yorinobu Arasaka.
Ta, facet z wielkim nazwiskiem i małymi możliwościami. Przyjaciel Evelyn Parker. Chciała się tylko przywitać, czy jest coś więcej?
Po prostu chciała mnie poznać, to wszystko.
Po prostu chciała cię poznać.
Przejdźmy do rzeczy. Co masz dla nas, Dex?
Mam dla was to.
No to sprawdźmy.
Omówiliśmy z Dexem szczegóły. Operacja wygląda na dosyć prostą.
Zamieniam się w słuch.
Delamain zawozi was do Konpeki Plaza. Wchodzicie pod fałszywymi nazwiskami. Z pomocą T-Bag hakujecie systemy hotelu.
Z pomocą T-Bag oraz Flatheada.
Na koniec wchodzicie do apartamentu Yorinobu Arasaki i zabieracie relik.
Po cichu, bez zwracania na siebie uwagi i najlepiej bez ofiar.
Przez cały czas będziecie mieć T-Bag na słuchawce. A teraz pytania.
Delamain nas zawozi?
Najbardziej ekskluzywne taksówki w mieście? Nieźle.
Współpracuję tylko z najlepszymi. A Delamain nigdy nie zawodzi.
Może dlatego, że to jest jedyna korporacja prowadzona przez sztuczną inteligencję. Nie zadaję zbędnych pytań.
I nikt nie wie, jak udaje mu się za każdym razem odnawiać licencję.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, Delamain przywiezie was tu z powrotem. A jeśli coś się posypie, zawiezie was do bezpiecznej kryjówki.
No dobra, no to
Czyli gdzie?
Do Notel Motelu. To dyskretne miejsce, gdzie będzie można przemyśleć, co dalej.
zapowiada się ciekawie.
Ale wierzę, że nie będzie takiej potrzeby. Jeszcze coś?
Pomęczymy go trochę pytaniami.
Pomówmy o wejściu do Konpeki. Jaką mamy przykrywkę?
Ty jesteś Ramon Victorino, a ty Hannah Conwell.
A jaki jest cel wizyty państwa Conwell i Victorino?
Interesy. Jesteście handlarzami bronią. Macie fikcyjne spotkanie z przedstawicielem Arasaki Hajime Takim. Jeszcze coś?
Jak wejdziemy do penthouse'u?
Yorinobu praktycznie nie ma ochrony. Trudność stanowią zabezpieczenia samego apartamentu. Żeby je ściągnąć, musimy unieszkodliwić rezydenta. To główny netrunner w Konpeki. Monitoruje sieć dwadzieścia cztery godziny na dobę. Problem? Pomieszczenie, w którym przebywa rezydent, można otworzyć tylko od wewnątrz.
Czyli, żeby się dostać do środka, musimy być w środku.
Panie Wells, T-Bug to specjalistka. Rozpracowała również ten problem.
Tutaj do gry wkracza Flathead. Wpuścicie go do systemu wentylacyjnego, a potem z jego pomocą unieszkodliwicie netrunnera. Flathead będzie musiał tam zostać podpięty do rezydenta, ale dzięki temu będę w stanie otworzyć wam penthouse.
Jeszcze coś?
No dobra, to wiemy wszystko.
Ja nie mam więcej pytań.
Świetnie.
A ja mam. Kiedy wreszcie przejdziemy do negocjowania stawek?
Ze świeżakami nie negocjuję. Odpalam im trzydzieści procent do podziału.
To za mało.
Każdy ma w tej akcji swoją rolę i swoje ryzyko. Tak wyceniam wasz wkład.
Nie za nisko?
Trochę więcej.
To my załatwiliśmy Flatheada, to my wyciągnęliśmy Intel z Braindance'u. I to my włazimy do hotelu pełnego Arasaków, żeby zajebać biochip z pokoju syna szefa.
Tak, ale to ja wam daję netrunnera, sprzęt oraz kuloodporny plan. Naprawdę chcecie się targować?
Jackie ma rację. Zasługujemy na więcej niż trzydzieści procent.
Dobrze. trzydzieści pięć i to jest moje ostatnie słowo.
W takim razie moje też.
Nie! No.
Dawno nikt się ze mną nie targował.
Ostatnie mam religię.
To nawet zabawne.
Wracam szybciej niż
Ostatnia rzecz. Nie przejdziecie przez bramki bezpieczeństwa z bronią.
No gdzie ty jedziesz? No jedź.
Dlatego zostawicie ją w samochodzie, a Flatheada wniesiecie w walizce.
No i musicie się ładnie ubrać.
Spoko.
Dzięki, Bug.
Kiedy możemy spodziewać się kasy?
Teraz dzisiaj nie ma chyba.
To już zależy od pani Evelyn Parker, ale obstawiam, że tydzień lub dwa.
Co w tym czasie mamy robić?
Siedzieć cicho, nie wychylać się, nie rozrabiać. Z życia najlepiej odchodzić jak z uczty. Ani spragniony, ani pijany. Delamain czeka przed Afterlife.
Ja też się zbieram. Muszę się podpiąć, żeby was nawigować w trakcie. Jak macie coś jeszcze, to ostatni moment.
A ty co myślisz o planie?
Myślę, że zaprowadzi mnie prosto na Kretę, gdzie spędzę resztę dni w luksusie i lenistwie.
Przyślij mi pocztówkę.
Raczej nie będę podtrzymywać starych znajomości. Bez urazy.
Długo się znacie z Dexterem?
A co?
Wiesz, różnie mówią na mieście.
Marek Aureliusz powiedział, wszystko co słyszymy jest opinią, nie faktem.
O. Teraz rozumiem, czemu się tak dobrze z Dexem dogadujecie. <laughs>
No to wszystko jasne.
Wszystko jest jasne.
No to do roboty.
To co, jedziemy? Czy masz coś jeszcze?
Dobra, rozejrzę się jeszcze po tym klubie może.
Muszę coś jeszcze załatwić przed akcją.
Jasne. To spotkamy się przy Delamainie.
No dobra. Załóż garnitur agentem Militechu, czyli musimy tutaj wejść. Strój. No dobra, no to mamy. Okej.
Tylko nie zapomnij się przebrać.
Okay. Rozejrzymy się tu jeszcze. A i ogólnie to pewnie w tej akcji będą dwie części. To jeszcze spróbuję jeszcze tu trochę rozejrzeć.
Co z tego, że wiem, jaki mają sprzęt, kiedy nie wiem, ilu ich tam kurwa jest.
Nic się nie Będzie dobrze, dogadamy.
Tu mam jakieś dwie zielone kropki.
Szam zawsze przynosi nam
Co nie, Sam?
Uważaj, skup się lepiej na robocie.
Jeździłam już dla nich.
Przed akcją też nie okazało, że się pchamy jak piłka mięsna.
Coś podać?
Jak ci się podoba praca w Afterlife?
Nie narzekam. Bójki zdarzają się rzadko, a jak już się zdarzają, to kończą się błyskawicznie.
Knajpą morderców, co?
Ty to powiedziałaś.
Duży ruch w interesie?
Jak widzisz, nie narzekam. Zawsze znajdzie się jakieś wyschnięte gardło do napojenia.
Dzięki, Claire.
Nie ma sprawy. Zawołaj, jak będziesz czegoś potrzebować.
No dobra. No to chyba tym skończymy tą część. Tym skończymy tą część i... I chyba widzimy się na następnej. Tego, że rozłożymy sobie tą misję na dwie. No dobra, no to ja was żegnam.